Witam wszystkich z mojej domowej kuźni. Właśnie zakończyłem trening klatki i bicepsów. Trening klatki Wam nagrałem, zobaczycie sobie go później. Dzisiaj chciałem poruszyć taki temat. Sporo osób mnie pyta o trening full body workout. Jak to należy robić, jak przeprowadzać, jakie ćwiczenia przede wszystkim dobrać. Full body workout to jest oczywiście trening całego ciała na jednym treningu. Przydaje się dla początkujących w początkowej fazie treningu. Dobry jest na przykład też po jakiejś przerwie treningowej, czy po jakiejś kontuzji. A także dla osób, które na przykład nie mają jakichś ambicji kulturystycznych, tylko po prostu mieć taką w miarę atletyczną sylwetkę, troszkę więcej siły mieć, bardzo fajny program. Czy na przykład do innych dyscyplin mieć trochę siły więcej, czy no na przykład do sportu walki, czy, czy do jakichś innych sportów. Także full body workout, od czego bym zaczął? Wybrałem sobie takich sześć najlepszych według mnie ćwiczeń, które ja bym dobierał i z reguły dobieram swoim klientom. No to co, jeżeli chodzi o nogi, to oczywiście przysiady ze sztangą. Tu nic, żadna maszyna, żadna Schmidt maszyna nie zastąpi przysiadów z wolną sztangą na barkach. To ćwiczenie daje taki wycisk nogą, jak żadne inne. Warto się nauczyć poprawnej techniki. Szczerze mówiąc, ja nie, nie przypadam za przysiadami, ale warto się ich nauczyć i warto robić te przysiady. Na nogi naprawdę nic więcej nie potrzeba. Także najważniejsze przy nogach oczywiście przysiady. I lecimy wyżej, jeżeli chodzi o plecy. Ja bym wybrał tutaj wiosłowanie ze sztangą, nachwytem lub podchwytem. Bardzo dobre ćwiczenie na plecy. Oczywiście pod warunkiem poprawnego wykonania. Warto powoli opuszczać sztangę, warto obrać, dobrać tak ciężar, żeby nie szarpać ciężarem, nie dźwigać prostownikami grzbietu, tylko najszerszym grzbietu, ściągać łopatki. Warto sobie regulować też uchwyt. Wbrew pozorom węższy uchwyt to bardziej pracują zewnętrzne części pleców, a im szerszy uchwyt, tym pracuje bardziej środek grzbietu. Mogłoby się wydawać odwrotnie, a tak jest. I warto sobie stosować różne uchwyty. Także numer dwa dla mnie na, dla, i na plecy to jest jedno jedyne ćwiczenie, jakbym miał wybrać, to jest wiosłowanie ze sztangą. Przechodzimy do klatki. Klatka oczywiście wyciskanie sztangi, ale nie na płaskiej, tylko na skosie, na skośnej ławce. Uważam, że to ćwiczenie dużo lepiej Yy, stymuluje klatkę. Przy płaskiej ławce moim zdaniem pracują barki za bardzo, bardzo pracują tricepsy. Wystarczy, nie trzeba dużo, wystarczy troszeczkę podnieść ławkę wyżej i naprawdę klatka fajnie pracuje. Oczywiście też pracują barki i tricepsy, ale moim zdaniem lepiej też yy, pracuje właśnie klatka w takim ustawieniu ciała pod kątem lekkim dodatnim. Także mamy klatkę i sztanga, wyciskanie sztangi na skosie. Przechodzimy dalej, barki. Tu miałbym wybrać, to bym wybrał wyciskanie sztangi zza karku. Oczywiście jeżeli to ćwiczenie nie sprawia kłopotów, bo to jest dosyć kontuzjogenny ruch. Warto zrobić za karku, ponieważ wyciskając sztangę z przodu angażujemy bardziej przód barków. Zza karku pracują barki w pełniejszym, powiedzmy, wymiarze. Pracuje też troszkę bak, y, akton boczny, akton tylny. Warto zejść ze sztangą troszkę poniżej uszu. Ale jeżeli ktoś ma problemy z tym ruchem i czuje jakieś tam niedogodności, jakiś dyskomfort czy ból, to, to już lepiej robić to wyciskając sztangę z przodu. No w dwóch wariantach, w staniu lub w siadzie. Jeżeli w staniu, dodatkowo angażujemy mięśnie głębokie, mięśnie stabilizujące, także też warto robić to wyciskanie w staniu. Lecimy dalej na bicepsy. Jeżeli miałbym wybrać jedno ćwiczenie na bicepsy, to by to było uginanie z hantlami na ławce skośnej, nie uginanie ze sztangą, chociaż też jest bardzo dobre. Uważam, że uginanie ze sztangą, z hantlami na skosie bardziej angażuje bicepsy. Warto przytrzymać troszkę w fazie skurczu, powoli rozciągnąć. Dużo lepiej się rozciąga biceps, dużo lepiej pracuje. Oczywiście warto dobrać odpowiedni ciężar, żeby nie, nie nadrzucać barkiem. Także na bicepsy uginanie z hantlami na skośnej ławce. Na tricepsy oczywiście dipsy. Pompki na poręczach. Nic lepiej moim zdaniem nie zmiażdży triceps jak właśnie pompki na poręczach. Bardzo ładnie pracują tutaj tricepsy. Jeżeli ktoś może zrobić więcej niż dwanaście czy piętnaście pompek, warto jakiś ciężar, obciążenie dołożyć. Tutaj ważne jest, żeby nie, nie pochylać za bardzo do przodu, bo im się bardziej pochylamy, tym nawet zobaczcie, klatka pracuje, prawda? Tułów jak najbardziej pionowo do, do ziemi i wtedy pracujemy jak najbardziej tricepsami. Oczywiście klatka i barki też pracują, ale w mniejszym zakresie. Także macie tutaj właśnie sześć moich ćwiczeń na full body workout, plus oczywiście jedno na brzuch. Mogą być to jakieś spięcia czy unoszenie nóg. Zwykle taki trening, jeżeli przeprowadzam go z klientem, to jest trwa niecałą godzinę. Jak się w miarę sprawnie to wszystko organizuje, jak najmniej gada, tylko ćwiczy.
Po rozgrzewce oczywiście każde ćwiczenie, przed każdym ćwiczeniem jakaś rozgrzeweczka na mniejszym obciążeniu. Potem trzy serie i kolejne, kolejne. Myślę, że pięćdziesiąt sześćdziesiąt minut fajnie można przetrenować całe ciało. Taki trening trzy razy w tygodniu można, można powtórzyć, poniedziałek, środa, piątek. I nic więcej nie potrzeba. Także tyle na dzisiaj ode mnie. Teraz zobaczycie mój trening klatki tutaj w domowej kuźni. Tymczasem zapraszam Was do oglądania moich filmików. Możecie podpatrzyć technikę, jaką ja stosuję przy ćwiczeniach, które wymieniłem yy, niedawno. Jak ja ćwiczę, yy, w tych ćwiczeniach oczywiście ja ćwiczę splitem, ale zawsze jedno z wymienionych ćwiczeń, które Wam tutaj yy, zaprezentowałem i zaproponowałem do full body workout, zawsze tam gdzieś robię. Także to tyle na dzisiaj ode mnie. Zapraszam do subskrypcji, piszcie w komentarzach, co byście chcieli usłyszeć ode mnie w filmie. I zapraszam oczywiście na mój trening klatki w domowej kuźni. Na razie, trzymajcie się.